Witajcie, moi drodzy. Dziś dziewiąty dzień. Otwieramy i czytamy. Uśmiechaj się więcej. Tak, dziś stawiamy na uśmiech, a dlatego, bo ma on magiczną moc. Dzięki temu, że się uśmiechamy, wytwarzają się tam endorfiny szczęścia w naszym mózgu i jesteśmy bardziej pozytywnie nastawieni do życia, mamy więcej energii i po prostu chce nam się bardziej żyć. Dlatego dzisiaj uśmiechaj się przede wszystkim sam do siebie, nawet jeżeli masz jakieś trudności, troski, po prostu stań przed lustrem i się do siebie uśmiechnij. I uśmiechajmy się również do siebie nawzajem, do tych ludzi, z którymi pracujemy, do naszych rodzin. Uśmiechajmy się także do ludzi tak w sklepie na przykład, kiedy robimy zakupy, uśmiechnijmy się do tej pani. Ona też ma ciężki czas, ciężkie, ciężką pracę. I umilajmy sobie też tym samym dzień. Tak to było wczoraj. Więc jeżeli wczoraj nie wypełniłeś zadania, dzisiaj masz znowu szansę. Uśmiech również pozwala zmieniać nasze schematy myślenia i pozwalać, pozwala nam to lepiej funkcjonować. Dlatego ja uśmiecham się do Was, a Wy uśmiechajcie się do siebie nawzajem. Do zobaczenia jutro. Dobrego, uśmiechniętego dnia.